Arisa Ichigaya. Niechętnie zostałam częścią Popping Party i gram na keyboardzie. Pewna osoba zmusiła mnie do dołączenia, więc gram tylko z przymusu. He? Kim jest ta pewna osoba? Nie żartuj sobie! Ty! Ty, y, ty! Kasumi Toyama? To dalej się nagrywa? Wytnij to później. Ehem. Byłoby super, gdybyście przyszli na nasz występ. He? To kompletnie do mnie nie pasowało? A, zamknij się w końcu! Odkąd poznałam Kasumi, zostałam uwięziona w jej szaleństwie. Nigdy nie wspominałam, że chcę tu dołączyć, ale i tak mnie tu wepchnęła. Ale mogło być gorzej. Zaczęłam grać na pianinie dawno temu i miałam przerwę niedawno po tym. Nie myślałam, że jeszcze do tego wrócę. Ech, jeśli macie wolną chwilę, chodźcie nas posłuchać. Dobra, dobra, cięcie, cięcie! Kasumi, przestań nagrywać!